Firma KIM działa na rynku od 1999 roku. Podstawowa działalność firmy to sprzedaż i montaż stolarki otworowej. Dysponujemy szeroką gamą produktów galanterii okiennej. Wysoką jakość naszych produktów zawdzięczamy współpracą z prestiżowymi firmami w Polsce, takimi jak Sierant, Ventana, Pietrucha czy Portos. Jesteśmy autoryzowanym partnerem firmy Drutex. Oferujemy klientowi bardzo szeroką gamę produktów. Okna, poprzez okna PCV, drewniane, aluminiowe, okna do piwnic i okna energooszczędne. Również drzwi, rolety, żaluzje, parapety, moskitiery, vertikale, rolety zewnętrzne i bramy garażowe. Priorytetem dla nas jest satysfakcja i zadowolenie klienta. Długoletnie doświadczenie pozwala służyć klientowi fachową poradą i pomocą. Dewizą naszej firmy jest: cuda robimy od ręki, rzeczy niemożliwe w 48 godzin. Serdecznie zapraszamy do skorzystania z naszych usług.